To jest Brands I T Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Presja Unii Europejskiej na Microsoft. Firma obiecuje przestrzegać zasad, mimo zastrzeżeń. Microsoft, pomimo zastrzeżeń do niektórych przepisów, zadeklarował pełne podporządkowanie się unijnym regulacjom, obiecując przestrzegać europejskich zasad. To stanowisko zostało docenione przez Komisję Europejską, która wskazała na wartość transparentności i chęci dostosowania się do norm, nawet jeśli nie wszystkie z nich są w pełni akceptowane przez amerykańskiego giganta. Ruch ten pojawia się w kontekście ostatnich działań Microsoftu, które mają na celu uniknięcie kar antymonopolowych. Przykładem jest rozdzielenie aplikacji Microsoft Teams od pakietu Office w Europie, co stanowi odpowiedź na zarzuty konkurencyjnego Slacka i obawy Komisji o nieuczciwą koncentrację władzy na rynku narzędzi komunikacyjnych. Warto zauważyć, że zmiany te zostały już wdrożone globalnie, a Microsoft zgodził się na ich pełne wdrożenie także poza Europą. Ten krok firmy wpisuje się w szerszy obraz presji regulacyjnej, z jaką muszą mierzyć się globalne korporacje działające na rynku europejskim. Jednak decyzja o rozdzieleniu produktów może być także sygnałem, że Microsoft dostrzega zmiany w dynamice konkurencyjnej. Z jednej strony jest to odpowiedź na realne zagrożenia karami, z drugiej krok w stronę większej transparentności i być może wyważonego podejścia do współpracy z regulatorami. Choć dla Microsoftu może to oznaczać dalsze wyzwania związane z przestrzeganiem przepisów, europejska gospodarka może zyskać na większej konkurencyjności i równowadze rynkowej. Jednocześnie warto śledzić, jak podobne ruchy będą odbierane przez inne amerykańskie firmy technologiczne, które mogą stanąć przed podobnym wyborem.